Siemano, witam na G4S, oczywiście najlepszy kodzik promocyjny na stronce, czyli Krycholewa. Jak użyjesz, otrzymasz plus 5% bonusu do każdej wpłaty i darmową skrzyneczkę Milspec na start. Dawno nie testowałem sobie takich skrzyneczek trochę tańszych, a Goldson jest w sumie jedną z bardziej ulubionych moich. Także dzisiaj test skrzynki Goldson, też ma dużo otworzeń już. Ale tak na wstępie macie doładuj, korzystajcie, póki możecie, bo jest więcej przy wpłacie. Kodzik Krycholewa wiadomo. Instant Deposit teraz jest z skinkami, także możecie sobie bez czekania wpłacić. No i co, no kurna. Bitewki chyba, co nie? Czy normalnie otwierać, jak mówicie? Wydaje mi się, że najpierw bitewki. Potem można sobie normalnie potwierać. O, coś tego typu. Dobra. Gold Sonic. Nawet za dwie dyszki niech wpadnie. Na czterech tutaj osobników. Dobra, elegancko. A ten Goldson to w sumie skrzynia króla, co nie? Koronka tutaj elegancko jest. To jest bardzo fajnie. Ej, nawet spoko mi leci jak na pierwsze dwa, no jemu lepiej temu. Arnoldzik walony. Dobra, no jeszcze jest parę tych, to może się uda. Ej, no słabiutko coś tu leci, to O, temu dychę dało! No jeszcze Arnoldowi. No i dobra, z Arnoldem to się chyba pogniewam. Co jest? Ej, no serio. No przecież mi by musiało teraz dać dychę, ja nie wiem, czym to <laughs> wygra. Daj mi dychę. Gościu. No po 3 ziko tak średnio bym powiedział. Jemu też dał. No wygrał sobie Arnold, no kurna, ta dyszka mu tak dużo pomogła. No gdyby nie ta dyszka, ja bym wygrał. Bez dwóch zdań. Idę sobie normalnie otworzę. Czekajcie, cyk. Na sam dół. O, jest nad moją skrzynką, patrzcie. Normalnie ja jestem Krycholewa i mam koronę nad sobą, S. <laughs> Kurde, może 5 na raz lepiej, nie? Czekajcie, jakby to ten na... Dwie, o! Tak na spokojnie trzeba. No i złotóweczka tylko. Tu będzie fajnie. Elite Buildzik sam, kurna, trochę teraz kosztuje, bo to stary skin. Dobra, 9,56, bardzo fajnie. Tutaj może być leciutka lipa. Jest taka leciuteńka. No egzoszkielet, kurna, jest 9 ziko. Chyba ten, czekajcie. 35? Co kurna? Czemu ta AWP tak poszła do góry? Ja się nie spodziewałem. Dobra, 3 na raz. No kurna. Na coś lepszego liczę niż na takie coś, no kurna. Ile jest procent na te augi? 15, a to czemu tak często on leci? Dobra, wezmę sobie compact mode i na przykład 5 na raz. Spróbuję. Jeszcze na bitwy lecę teraz. To i następne i lecę na bitwy. Ja no coraz mniej to kurna, nie wiem, nie chce mi dać. Dobra, na 5 zadyszkę, myślę, że będzie spoko. Teoretycznie dałbym underdoga, ale walić. Trudno. No pierwsze się nie popisało, <laughs> Czemu? Ej, zawsze ten Arnold musi wygrywać, co nie? Wtedy też Arnold mu nieźle leciało. Najpierw 4 ziko, teraz 10 ziko hopowi poleciało. No to nieźle, kurno. Ej, mu kolejne 9 ziko poleciało. Ej, jakbym dał tego underdoga, bym to wygrał, co nie? Dobra, trudno. Pamiętajcie o kodziku promocyjnym Krycholewa przez CH i to było na tyle. Siemano.